Ja mam statyw ułożony na trzech paletach, teraz trochę w innym miejscu w lesie. Chciałem się wytłumaczyć, powiedziałem swoje pierwsze kłamstwo na tym kanale, bo miałem nagrywać YouTube'a co tydzień, co 3 dni. No minęło tydzień i 3 dni, jednakże iż to nie moja wina. Śmiałem się też, czy ktoś przyjdzie do lasu mnie gonić. Okazuje się, że i owszem. Ostatnio byłem w innym miejscu i ktoś tam przyszedł obok rozpalać ognisko. No i nie dało się nagrywać, koniec końców. Nie dało się nagrywać. Zmieniłem położenie, ułożyłem 3 palety. No i jak mnie widać dzisiaj, jak mnie widać? Idziemy dalej. Dalej z nią wygrywam. Ten leniwiec idzie za mną i stara się jakby na siłę wrzucić do każdego miejsca, ale ja mam takie jejku drogi, ja już z tą wygrałem, w ogóle absolutnie nie ma opcji i w tym miejscu okazuje się, że ona jest obłąkana, ale spoko, już o tym pamiętam i wbiłem tu sobie motywację, wbiłem tu sobie motywację. Jest takie piękne zdanie, ja nie jestem leniwy. No ja nie jestem leniwy, po prostu. Ja nie jestem leniwy. I jak mi idzie utrzymanie się na tym jednym czerwonym gwoździu przybitym w ścianę? No to tu mam kilka porad na motywację. Jeszcze żyję. To jest chyba najprostsze i najbardziej pozytywne zdanie, jakie można zacząć, czyli jeszcze żyję. Tak naprawdę jakby się okazało, że nie ma tej ścieżki albo że nie można iść tą drogą, to bym nie żył. <laughs> To by mnie nie było w tym miejscu. I jak jest taki wybór, że mogę robić to żywym albo martwym, to ja po prostu wolę żywym. No i jakoś idzie ta ścieżka dalej. Drugi powód. Jedź dalej. Po prostu jedź dalej. Jak się cokolwiek dzieje, no to następny krok, nie? No przykro mi, tutaj jest jakaś po prostu ściana rzeczywistości, z tym sobie jakoś poradzisz albo nie, no ale wybrałeś już tą ścieżkę, no to po prostu zrób krok dalej i coś wymyśl. I tak za każdym razem, nie? Coś się dzieje, krok dalej. I tak życie po prostu jakoś przemyka. Trzecia porada, moja ulubiona, za naprawdę wszystkie pieniądze, jakie mam. Co z oczu, to z serca. Czego nie zobaczysz, czego faktycznie nie uznasz, że dobre, że to jest fakt, że się zdarzyło, albo czego nie wiesz, nie przeanalizujesz swojej wersji rzeczywistości, jakby się nie wydarzyło, nie? Jak się wyprowadzisz gdzieś i cię nie będzie, to wszystko, co się dzieje, już nie jest częścią twojego życia, więc taką sobie poradę tu napisałem. Co z oczu, to z serca. Jak założysz słuchawki i będziesz słuchał muzyki, to nie wiadomo, co się dzieje poza tymi słuchawkami. Taką ścianę sobie tutaj ustawiłem z motywacją, z moją motywacją. Bo naprawdę jesteśmy już całkiem daleko. I ja jestem sam pod wrażeniem tego miejsca, w którym aktualnie stoję. Więc skoro tutaj aktualnie można stać i aż takie kroki tutaj zrobiłem i nie wiadomo, co jest dalej, to w taki sposób tu dojechałem. <laughs> Ryzyk, fizyk, matematyk i do przodu. <laughs> Układamy ten dom na kawie tak naprawdę. Miałem nie kupować kawy, ale przychodziłem akurat obok sklepu, no i nagle mam w kubku kawę. Nie wiem, jak to się stało, nie wiem, jak to zrobiłem, ale w każdym razie w kubku jest kawa i jednak będziemy budowali ten dom po prostu na kawie. No, to jest po prostu dobra kawa, to jest po prostu dobra kawa, nie? Na moje usprawiedliwienie to jest naprawdę dobra kawa.
Jest naprawdę dobra kawa. No i dobra. Wyrównajmy w ogóle ten cement, który ostatnio wylaliśmy. Jakie jest moje aktualne zero? W sumie nie zero, tylko ja już zrobiłem takie półtora kroku w tej rzeczywistości, nie? Czyli faktycznie zrobiliśmy wszystko do tego momentu i teraz stawiamy ten pół następnego kroku. No to jak wygląda te moje półtora rzeczywistości? <laughs> Ma to sens. Coraz ładniejsze kwiaty mi rzeczywistość wystawia. Uznałem, że dobra, ja jestem tym, ja mówię to i ja idę w tą stronę. Co zrobi tak naprawdę cała reszta świata, żebym ewentualnie mógł iść albo nie mógł iść tą drogą? No i okazuje się, że coraz faktycznie ciekawsze kwiaty zaczynają być. Nieważne, czy ja wyjdę na zewnątrz, czy z kimś porozmawiam, czy zrobię jakąś swoją po prostu część roboty, ale po prostu okazuje się, że faktycznie coraz to ciekawsze rzeczy zaczynają się dziać na zewnątrz. Jakby zdarzenia się zaczynają już tak układać, że faktycznie wystarczy utrzymać się tego swojego postanowienia i jakoś wtedy ta rzeczywistość dalej gra. A skoro jest tak ładnie, skoro jest tak ładnie czasami, skoro te sekundy szczęścia, skoro te takie motywacje i skoro te takie dosyć ciekawe rzeczy, które gdzieś się układają w tej rzeczywistości, wyglądają tak, jak wyglądają, no to mnie to motywuje wystarczająco, żeby stać tu, gdzie stoję, żeby się ruszać też może tam, gdzie się ruszam i żeby jakoś, wiesz, pokombinować coś tą drogą. Trochę mnie drzewo ogranicza, jeżeli chodzi o ruszanie się. Póki co postoję. No bo słuchaj, jeździ za mną po mieście taka myśl, że ktoś mnie wspiera w tym wszystkim, że ktoś ciebie wspiera, że ktoś uznał, że no dobra, skoro chcesz być tym i potrafisz udowodnić, że stuprocentowo jesteś tą osobą, no to spoko, jakoś cię powspieramy, coś tam wykombinujemy, tylko faktycznie idź tą ścieżką. Jakbyśmy przerobili funkcję pieniędzy na tym świecie, nie? I to tak naprawdę ile kosztuje bycie sobą. No to wiecie, taka najdziwniejsza, najbogatsza rzecz, jaką widziałem w swojej wersji rzeczywistości, jest, przechodziłem obok banku, w zamkniętym banku siedział ktoś i czytał gazetę. W zamkniętym banku siedział ktoś na moim widoku i czytał gazetę. No ile to jest warte pieniędzy, żeby zamknąć jedną jednostkę bankową wcześniej na mojej drodze i mi pokazać, że ktoś tam siedzi i czyta gazetę. No to jest absolutnie niemożliwe. Jakbyśmy przerobili te wszystkie samoloty, które przelatują w trakcie oglądania, jakbyśmy przerobili te wszystkie auta, które hałasują, jak przychodzisz, jakbyśmy przeliczyli te wszystkie takie magiczne sekundy, które niektóre osoby starają ci się wyciągnąć z życia, no to jaka tak naprawdę ta droga jest i co tam się dzieje dalej? Czemu ktoś podchodzi do mojego okna i mi mówi, że moje życie jest wyliczone do końca? To nie jest prawda, to nie może być po prostu prawda. Poza tym, idąc w ten sposób, są śmieszniejsze żarty na mieście. Zdecydowanie to, co robi miasto i to, jak reaguje, wiesz, po prostu zdarzenie rzeczywistości, no tam są coraz śmieszniejsze żarty po prostu. No, chciałbym, żeby ten śmiech, żeby te żarty, te poczucie humoru się jakoś rozległo, czyli wybudować sobie tutaj swój własny następny krok, albo te pół kroku i wiesz, z tym tu wstaw coś śmiesznego, te poczucie humoru tu zrobić, ten uśmiech tutaj jakoś załatwić i jakoś mniej więcej to wpasować tak to w tą kamerę i w jakoś te śmieszne żarty, żeby gdzieś to tam się zaprogramowało samo. Żeby rzeczywistość się sama zaprogramowała. Jakby czasami się czuję, jakby ktoś stanął przede mną i mi powiedział, no dobra, jakbyś miał wybrać sobie aktora, którym aktorem byś najbardziej chciał być? No i ja wybrałem żadnego.
<laughs> Ja wybrałem żadnego. No bo wiecie, to by było naprawdę bardzo zabawne i bardzo śmieszne, jakby się okazało, że faktycznie wybierz po prostu swój cel i poświęć wszystko, co masz, żeby trafić do tego celu. I czy ten cel jest ważniejszy od wszystkiego, co masz, czy jednak to, co wszystko masz, jest mniej ważniejsze od tego, co sobie wymyśliłeś? No takie ciekawe. Tu wstaw zagadkę. Zagadki też by były spoko. No i co, siedziałem i myślałem, po co ja w ogóle zacząłem nagrywać. Do kogo był ten pierwszy filmik nagrany, nie? Gdzie ja tak naprawdę kupiłem ten statyw, czemu ułożyłem tak mikrofon i do kogo ja tak naprawdę mówię. No to właśnie o to chodzi, nie? Zacząłem pracować w warsztacie i dla kogo ja tak naprawdę wykuwam to, co ja zaczynam wykuwać. No to faktycznie te wykuwanie i rozmyślenie, do kogo ja mówię i wymyślenie, czemu ten statyw stoi na tych trzech paletach. No i ten kanał to miała być nadzieja i prawda. Czyli zbudujmy sobie jakąś nadzieję i sprawdźmy, jaka jest prawda tej rzeczywistości. Bo za dużą większość mojego życia słyszałem jedną rzecz od ludzi i później gdzieś w internecie, gdzieś w książkach albo gdzieś przy spotkanym losowo osobie poznawałem, że ta informacja nie jest prawdziwa. No to skoro ta informacja nie jest prawdziwa, to ile informacji tak naprawdę poznałeś, które też nie są prawdziwe, nie? Jeżeli to źródło okazuje się całkowicie nieprawdziwe, to źródło okazuje się coraz bardziej nieprawdziwe, no to sprawdźmy po prostu wszystkie fakty, które są w tych rzeczywistościach i sprawdźmy też te fakty, które są w rzeczywistościach, które niby mówią prawdę. Bo jeżeli tutaj jest prawda i tutaj jest prawda, ale okazuje się, że też nie zawsze, no to po prostu przejdźmy się tym, czym ja wierzę i sprawdźmy, gdzie się kończy tak naprawdę kłamstwo, gdzie zaczyna się prawda, gdzie tak naprawdę rzeczywistość nam udowodni stuprocentowo, że to, co się dzieje, jest prawdziwe, realne i jak najbardziej, jak najbardziej pasujące mi do tego, co miałoby być. Nie robimy tutaj amunicji. No czyli ja buduję to, czego mi brakowało jak najbardziej. Czyli tego jestem najbardziej ciekawy, tego nigdzie nie ma, no to sprawdźmy po prostu, kto jest w stanie mi opowiedzieć tą prawdę, albo kto nie mówi prawdy, albo cokolwiek. Zapomniałem w ogóle, teraz po tej przerwie 3-miesięcznej wróciłem do edytowania faktycznie filmu i zapomniałem, ile radości mam w edytowaniu czegoś takiego, faktycznie i edytowanie kolorów, i nauczyłem się teraz dźwięku przerabiać. Wiecie, ile jest radości w przerabianiu dźwięku? Człowiek ma takie, dobra, przeszkadza mi to echo w tym filmiku. I faktycznie wyszukałem w internecie, jak się zmienia echo. Strasznie mi na tym zależy, chciałbym, żeby to echo lepiej wyglądało. I jakoś to echo koniec końców lepiej wyglądało. No i koniec końców efekt końcowy, który wyszedł na tym filmie, jestem z siebie dumny, jestem z siebie dumny. Naprawdę jestem z siebie dumny. Więc ja tą swoją ciekawość na pewno zaczynam uzupełniać. W całkiem ciekawy sposób. Sprawdza się takie, wiecie, okienka tego twojego pytania, nie? Ile masz pytań tak naprawdę na rozmowę? I ludzie w taki śmieszny sposób rozwiązują to jak testy psychologiczne. Wiecie, jak mnie kiedyś jarały testy psychologiczne? Chodziłem do wszystkich swoich znajomych i mówiłem, zrób mi ten test, zrób mi ten test. I teraz zamiast do znajomych, to po prostu chodzę do obcych ludzi i im mówię, dzień dobry, czy chcecie wziąć udział w moim eksperymencie psychologicznym. No i zadziwiająco dużo osób ludzi się zgadza. Zapraszam do obejrzenia całego tego kanału. Punkt.
No i nadzieja. Mi brakowało zawsze nadziei, czyli tutaj i tutaj brakowało mi czegokolwiek pozytywnego, żeby oglądać w moim życiu i zrobię naprawdę dużo rzeczy po to, żeby ta nadzieja była wybudowana tam i tam. I skoro jestem świadomy tego, że ta nadzieja, że chciałbym, żeby ta nadzieja była wybudowana, no to tutaj są te kroki do tej realizacji, nie? Tutaj jest faktycznie wyścig jakiegoś samolotu z samochodem i tak naprawdę mnie pomiędzy tym wszystkim i gdzie tak naprawdę znajdziemy wystarczające powody do życia. Jest taka fajna książka. Dość dobre powody, aby pozostać przy życiu. Nie ma za wiele stron, ale naprawdę w bardzo ciekawy sposób autor podchodził do życia. Bardzo ciekawy autor pokazywał w ogóle to, co się dzieje, to, co się dzieje w jego życiu, to, jak się opisuje jego tak naprawdę przemyślenia. I ja też mam swoje dość dobre powody, żeby zostać przy życiu i tak naprawdę idąc tą drogą, chciałbym zbudować tą nadzieję sobie z przeszłości. Aktualnie wszystkimi działaniami, wszystkimi krokami i całą siłą moich rąk staram się ułożyć faktycznie ten krok, żeby YouTube był ułożony. No i co? No i wiecie, jak już faktycznie wszystko zrobię, faktycznie usiądę do swojego komputera, faktycznie nawet się położę w łóżku i będę sobie marzył o tym, jak ten YouTube może wyglądać, no to wiem, że ta nadzieja może być wybudowana tam. I teraz wszystkie te kroki, które idą tam, są krokami, które będziemy mogli oglądać sobie na tym kanale i oceniać tak naprawdę, jak wygląda ta walka tej takiej połowy rzeczywistości z drugą połową rzeczywistości. Albo tak naprawdę z tymi trzema punktami <laughs> versus cała reszta tych punktów. Te moje trzy punkty, te moje trzy punkty. No i co, też by się przydało czasami wykrzyczeć, nie? Tak w rzeczywistość, nie? Wyrzuć tak naprawdę, co ci siedzi w głowie. No to siedzę i mówię, nie? Strasznie piękną łąkę tutaj ktoś mnie zaprowadził, bardzo ciekawe drzewa. I tak naprawdę gdzie my jesteśmy. Czyli jakby mieliśmy w ogóle opowiedzieć tak naprawdę na tym kanale, budować tę całą resztę. Strasznie się zastanawiam, w jaki sposób. Strasznie zastanawiam się, w jaki sposób. No bo jak opowiedzieć tak naprawdę, unikając pewnego klucza, gdzie ja tak naprawdę jestem i co ja teraz robię. Czyli co? Wyprowadziłem się, znalazłem nowy dom i sprawdzam ścieżki, które się budują i idę tymi ścieżkami moimi własnymi nogami. A jak określić, jakie w ogóle tu trafiłem i czemu akurat las i czemu akurat te drzewa? To jest chyba zagadka na następny odcinek. Uczę się tego po prostu. Spełniałem swoje marzenia. Okazuje się, że jest w tym tyle zabawy, że aż helikopter tutaj leci. Kurde, czajcie? Teraz nie samoloty ani nie UFO, ale helikopter. No i wiecie, na tym kanale bardzo często rozmawiam z ludźmi i się ich pytam, co się działo w ich życiu. I jakby przechodzę się osią czasu ich życia. I automatycznie zacząłem się zastanawiać nad swoim życiem, nie? I ile rozmów takich miałem. Ile miałem rozmów w życiu takich, których staram się tutaj nagrać z tą kamerą moją. No i bardzo mało miałem tak naprawdę takich rozmów. Jak przemyślałem to tak na poważnie, to ja chyba nie poznałem takiej drugiej osoby jak ja w moim życiu.
No oprócz kilku tam przypadków, z którymi bardzo staram się relacje utrzymać. Ale wiecie, dopiero jak poznałem chłopaków, dopiero jak faktycznie zacząłem się trzymać swoimi przyjaciółmi i zacząłem iść tymi ścieżkami, dopiero idąc tą ścieżką okazuje się, że mam na tyle ciekawe intelektualne rozmowy, na tyle ciekawe przemyślenia na temat życia, na tyle ciekawe w ogóle punkty porozrzucane po tym wszystkim, że no kurde, całkowicie gra RPG, nie? Idź i wybierz swoje decyzje. I skoro ta decyzja robi to, ta decyzja robi to i ta decyzja robi tamto i tutaj masz takie reakcje, tutaj masz takie reakcje, a tam jest jeszcze to, no to co zrobisz tak naprawdę? Które drogi wybierzesz? Śmiesznie by się działo, jakby się okazało, że to wszystko jest tak naprawdę ten Matrix i wszyscy jesteśmy w tej grze komputerowej, co? Siedzi ktoś tam, kurde, wyobraź sobie u najbogatszego człowieka na tej planecie, co byś chciał, żeby on cię nauczył? Albo za ile skończysz swoją naukę? Przestań mnie denerwować, masz tu pieniądze. <laughs> No dobra, podsumowanie. Co my dzisiaj zrobiliśmy? Wstałem, nagrałem swój film, zedytowałem tamten film, wymyśliłem, co chcę tutaj powiedzieć. Co zrobiłem na tym odcinku takiego ciekawego? Zrobiłem na tym odcinku takiego ciekawego... Nie, w sumie trochę chaos, nie? Jakby tak przemyśleć. Chaotycznie pogadaliśmy troszkę na temat wątków, trochę pokombinowaliśmy z nadzieją, trochę opowiedziałem, w których miejscach stoję. No i wychodzi na to, że zobaczymy, za ile nagram następny odcinek. Plan jest dwa odcinki takie i nagrywanie książek, bo strasznie dużo książek czytam i od razu je zapominam, a przydałoby się wrzucać, wiecie, takie ciekawe momenty albo fragmenty książek, które naprawdę mnie ciekawią, bądź bohaterzy, przez których się człowiek zaczyna coś czuć w sercu, żebym chciał to wrzucić gdzieś w internet, więc przydałoby się dwa normalne odcinki i te książki. Zresztą czytam teraz taką ciekawą książkę, że aż szkoda o niej nie rozmawiać. No i te moje wywiady. No i zobaczymy, jak to będzie z tymi wywiadami. Jestem strasznie do tyłu z publikacją, edytowaniem wszystkiego i masakrą, więc muszę po prostu poważnie usiąść do komputera i swoje rzeczy poklikać. No i to jest chyba tyle. To jest tyle na ten moment. Ja jestem po prostu przekonany, że ja spełniam swoje marzenia. No i tyle. Widzimy się następnym razem. No, tak w ogóle to śmieszny jest też taki moment, jak już wszystko napisałem, ułożyłem statyw, przygotowałem kamerę, założyłem mikrofon i nagle jest ta myśl, nie? Że a może zrobię co innego.